Taka rzecz praktyczna, a, a, a propos właśnie kremlowskiej agentury Ekoszuri, yy, którą sponsoruje oczywiście Kreml, sponsorował. Teraz to, to wiadomo, jak kula śniegowa. Wpierw wytworzyli jako swoją agenturę, a potem już pożyteczni idioci działają dalej. Ech. I taka rzecz praktyczna. Się zastanawiałem, o co chodzi, bo musiałem, zawsze miałem, bo wiecie, no, człowiek ma małe zużycie, pracuje, a tu nagle się okazało, że po roku muszę dopłacić pięćset euro do rachunku za energię. Dziwaczne. No niemożliwe, nie? I powiem w ten sposób. Ech, to was czeka. Tak, to was czeka. W ramach popierania tej ekoszuli. No to już stare dane mogę wam pokazać. To są podwyżki cen pięć razy w roku. Wam zrobią jedno. W sierpniu, żebyście nie zauważyli. osiemdziesięcioprocentową. Ale tu jest jeszcze lepsze, bo cały rachunek to na zasadzie jest, nazwijmy to, no trzysta euro, ale tu mamy dodatek ekologiczny Emission Factor. To wam dodadzą. Tak. I tu jest około razem sto euro za rok za to, że masz ciepło, bo emitujesz C O dwa, zatruwasz planetę. No i w końcu mi wyszło piętnaście, pięćset szesnaście euro. Mnie to pieprzy, wiecie, dlatego że ja i tak sobie to od podatku odpiszę. Także to jest yy, dla mnie no, przykre. Bo zawsze człowiek by wolał mieć te pieniądze, ale no nie jest jakieś tam, nie jest jakaś katastrofa. Ale ja teraz bym chciał zobaczyć te wszystkie mamusie, tych wszystkich tatusiów, te wszystkie babcie, które wypisywały, jak był strajk, ten młodzieżowy klimatyczny. Nasze cudowne dzieci bronią planety. Kurwa, to wy zrobiliście. To wy.
To wam to wpierdolili w łeb i powiedzieli: bądźcie moralni, bądźcie dobrzy. I apeluję, nie ze względu na to, że nie mam pieniędzy, ale apeluję do tych wszystkich główien ludzkich o zjebanej psychice. Skoro tak uważacie, ja tak nie uważam jak wy. Bo nie jestem na pasku Putina i Kremla i nie uważam, że Europa ma się zwijać, bo to jest w ogóle absurd. Bo na przykład jest tu taka firma Magna, pracowałem tam jakiś czas, e, robiąca tanki do samochodów. No i z racji właśnie opłat ekologicznych oni opuszczają całkowicie Niemcy, zamykają tu. No to oczywiście proces potrwa tam półtora roku, dwa lata, może trzy lata, bo wiąże się to ze zwalnianiem pracowników, nie chcą robić, bo to specyfika prawna, rozumiecie, nie chcą robić zwolnień grupowych, bo zwolnienia grupowe to związki zawodowe wtedy wymagają odszkodowań, więc będą redukować pracowników powoli, będą zwijać, ograniczać produkcję i tak dalej, i tak dalej, a w szczególności doprowadzać do tego, że nie będzie godzin pracy i pracownicy się będą zwalniać sami. I w końcu zamkną zakład, żeby ograniczyć koszty przeniesienia do Chin, gdzie będą produkować, nie będzie żadnych filtrów na kominach, emisja jeszcze <laughs> będzie większa. Ale na tym polega właśnie to, że zniszczyć europejską gospodarkę i na zasadzie takiej, że emisja jeszcze będzie większa, bo firmy się przeniosą gdzieś do Chin, na, do państwa U i tam będą produkować, a wy będziecie zdychać. Ale no, wróćmy do tego apelu, do tych wszystkich ekodebili. Do ciebie, Łuksza, który pieprzysz o globalnym ocipieniu. Ja w to nie wierzę i tego nie ma. Oddaj mi pieniądze, szmaciarzu. Bo w imię twojej i tych debili yy, putinowskiej ideologii zniszczenia Europy ja mam mniej w tej chwili pieniędzy, bo i tak mi to zwrócą. Także ja się z tego śmieję. Ale wielu, wiele ludzi będzie z tego powodu, przez tą kacapską agenturę płakać. Naprawdę. Ale najbardziej mi się zawsze przypomina te wpisy w tym strajku klimatycznym, młodzieżowym, tych rodziców, tych babci, tych dziadków. Nasze cudowne <laughs> dzieci. Dziś chciałbym zobaczyć ich miny. No trzeba być naprawdę tępakiem, No ale cóż poradzisz, ja mówię, no tylko na zasadzie, żeby te tempaki, te debile, ta biomasa miała na tyle przyzwoitości i honoru, że żeby teraz po prostu powiedziała, no my do tego doprowadziliśmy, my zrobiliśmy myślącym ludziom, nie na pasku Putina, ale ludziom, którzy martwią się o siebie, a nie słuchają kremlowskiej propagandy, krzywdę, to my im zwracamy pieniądze, więc proszę zwrócić mi pieniądze. Wy, szury. Gdzie tam? Teraz to nie my. Antarktyda płonie. Są tam pożary lasów. Za, za dwa lata, a przepraszam, w dwa tysiące dwudziestym trzecim ludzkość zniknie z powierzchni Ziemi. I oni kiwali głowami, młodzieżowy strajk klimatyczny, jeżeli nic nie zrobimy. Który to dziś jest rok? Szury, głupki, debile. Weźcie się kurwa powieście. Bo skoro tak uważacie i krzyczeliście tak, tak, to teraz miejcie na tyle przyzwoitości, żeby kurwa się zlikwidować. I skoro doprowadziliście do takiego stanu i to uważacie, no to po chuj emitujecie C O dwa, głąby. Już mi się, wiecie co? Nie będę, nie będę już się wyrażał. No w każdym razie chętnych, żeby mi oddać pieniądze, podam moje numer, podam mój numer konta. Oczywiście podziękuję, bo ludzie to będą ludzie godni szacunku, honorowi, którzy na pasku Putina <laughs> doprowadzili do tego. No a, ale ponoszą tego konsekwencje. Ale ile takich ludzi będzie? Poczekam tydzień i wam powiem. Ile ludzi do mnie napisało, powiedziało, dobra, oddam ci te pieniądze, bo jestem szurem putinowskim, ekologicznym. A ty byłeś normalny, to nie jest twoja wina, tylko że on, ta dana osoba była tempakiem i doprowadziła do tego, że ja chwilowo, chwilowo zaznaczam, yy, straciłem te pięćset euro. A właśnie idę kupić, wiecie, taki, kurde, się zastanawiam, taki fajny sekretarzyk jest, taki stary jeszcze. Początek dwudziestego wieku, dziewiętnastowieczny, on kosztuje pięćset euro. czterysta trzydzieści sześć dokładnie. Ale taki fajny, zamykany. No nie pasuje mi do wnętrza, wam powiem szczerze. No jeszcze podejdę do takiego sklepu meblowego, to muszę sobie regał kupić za dwieście euro. Także pieniądz nie jest problemem. To wy jesteście problemem. Wy, szury.
Bo o ile dziś jeszcze nie stanowi to dla mnie problemu, za rok, dwa, gdy wasza putinowska agentura już ogarnie całą Europę, zlikwiduje przemysł, to wtedy być może i mnie to dotknie, gdy to li będą zamykać zakłady pracy, gdy to li podniosą już ceny energii do jakichś absurdalnych, być może. Choć specjalnie zmieniłem, bo człowiek jest myślący i pracowałem, ja, ja już kiedyś o tym mówiłem, miałem dużo lepszą pracę, lepiej opłacaną, ale skoro była zamykana, no specjalnie poszedłem do owej firmy, gdzie pracuję, dlatego że to jest infrastruktura krytyczna. I w gruncie rzeczy mnie to pieprzy, czy zrobią jakieś emisje, czy padną zakłady, bo akurat mój dział funkcjonować musi. Wy nie musicie żyć, a ja muszę, bo inaczej utoniecie w śmieciach. No ale no, apeluję o trochę przyzwoitości. Wy wszyscy, wszyscy debile. Wiem, że się jej nie doczeka. To w każdym razie jesteście mi kurwy winne. Wy od tych cudownych dzieci ze strajku klimatycznego pięćset szesnaście euro. Ja o tym kurwa nie zapomnę.